Życzę Państwu miłego oglądania. Dziękuję bardzo i zapraszam.
Mogę zadać pytanie warsztatowe? Znaczy pytanie warsztatowe. Czy wcześniej były robione jakieś szkice, jakieś takie przymiarki na brudno, na, na, na karteczkach, czy od razu na płótnie było, co wyjdzie, to wyjdzie? Bo jak z abstrakcją, tak, to chodzi o taki warsztat, jakby ktoś się chciał zabrać za malowanie, czy to od razu, mając już to doświadczenie malarskie, które panie mają, czy to już od razu było na, na czysto, czy jeszcze było?
Ja, bym tu, ja tu poproszę naszą jedną koleżankę swoje tutaj i podzieliły się tymi wrażeniami. Zosiu, pozwól na chwilę, ona to sprecyzuje i opowie swoje wrażenia. Może któraś z koleżanek jeszcze też będzie chciała.
<clears throat> Zostałam przywołana przez naszą panią profesor do tablicy i chcę powiedzieć, że to wcale nie jest takie proste mówić o tego rodzaju malarstwie, którego nas zachęciła nasza pani Helena. Czy to tak szło na żywioł, co mnie tam wyjdzie, to wyjdzie. Nie. Zaczynałyśmy od martwej natury. Pierwszy projekt malarstwa tego, gdzie technika została zastosowana, tej szmatki, o której mówiła pani Helena, to była martwa natura zrobiona z wrzosów, z takich różnych pudełek, z kopki siana. Więc i teraz patrząc na to, nanosząc w oryginale, po kolei tymi wszystkimi etapami, trzeba z tego było przejść już do tej następnej techniki, już było lanie.
Helen, wystarczy?
Oczywiście wychodzi zupełnie coś innego.
Po tych liniach. Wyżej podnieś, żeby był ładny jeszcze też ten czubeczek, nie?
Byś miała pic.
Nitki możesz, nitki możesz też yy, wykorzystać, tak jak ona, widzisz, cienkie powstają niteczki. Szkic miał być do zaplanowanego, można farbkami nawet, jakimś cieniutkim pędzelkiem szkic sobie zrobić.
Ale to może być dobre.
A potem będziemy...
Dzierżoniowie.
Planujemy każdy ruch. Możesz dotknąć czubeczkiem leciutko, jakbyś chciała, ale żebyś nie... Z... Tak, ale wszystko odbywa się szmatą. Żadnych pędzli na razie nie używamy. Pędzli. A to ta kompozycja, którą zrobimy w pierwszym, ona zostaje. Ona będzie naturalna. Pędzlem będziemy wymalowywać i malować już kompozycje, które zostaną nam pomiędzy y, tymi barwami.
Tymi barwami.
Tak, żeby nam...
Co maksymalnie dwóch kolorów
Tak, tutaj, tak, tak, tak.
Do, do takiej.
Podłożę dwa kolory, a później resztę będzie.
A resztę już będziemy wykańczać, bo o co chodzi? Chodzi o to, żeby ten rysunek, ten abstrakcyjny, przypadkowy, wyszedł nam do przodu. A pod spodem będziemy mieć dowolność wstawiania kolorów abstrakcyjnych.
I z tego lania farbą powstały te obrazy. I teraz jest pytanie, czy to stanowiło trudność, czy to tak gładko poszło. Yy, może to nawet na pierwszym etapie, jak żeśmy lały tą farbę, to trudność to stanowiło, bo byłyśmy przyzwyczajone do takiego malarstwa ładnego. Panowałyśmy nad tym pędzlem. A teraz przyszło nam się zmierzyć z farbą, która tak się nie poddawała. O, chlapnęłam sobie i już jest. Nie, trzeba było kierować tak ręką i tą farbą, żeby wyjść na to, co pierwotnie zostało założone. Ale lejąc tą farbę, lejąc, wyłaniały się takie różnego rodzaju y, kompozycje i wtedy zaczęło się nam podobać. Wyszedł naprawdę piękny obraz. Do drugiej formy już tego, tam gdzie są nasze literki przybijane i dostosowując się no praktycznie do wskazówek, bo tu nie ma co udawać, że znowu tak niemądre byłyśmy, do wskazówek, jak mówiła, no patrz, no co tam widzisz, no ja nic nie widzę, tylko pudło, nie? Więc trzeba to pudło było nanieść w takiej formie, żeby też coś z tego wynikało. Do tego ziemniak jako pieczątka i, i każda miała do wyboru albo pierwszą literkę z nazwiska, albo pierwsza literka z tego. Z...
Mój mąż ikonografii stworzył z tego Rzymu. Tam były monumenty równe jak po prostu jakby górze są mleczka. One są tam w chłodzie na górze, to można sobie Je, jeszcze raz włączyć? Płacić za ten tutaj. Rozmawiałam, negocjowałam, ale dyrektor ma...
Tak,
Boli, wiesz. Mhm.
Zmyję w tych kolorach. Zaokrąglony. Tak samo wypełnienie tego kwadratu idzie A, w tą stronę idzie A, tak jak idą w perspektywie kreski i linie. Ta martwa natura ma być narysowana i odbita tymi pieczątkami. W kolorze ugrów i y, ciemnych, tam gdzie robi się cień, to jaśniejszy.
A może, a może jed...
Imienia. No i w moim przypadku jako Zofia to tam, bo jak luz i blues, to absolutnie się tym nie przyjęłam. I jak luz, to luz. I tam waliłam te pieczątki, ale Heleno, linię zachowałam. W tą stronę i w tą stronę.
Musiała być geometria, e, tak zwana geometria przestrzenna tutaj.
<laughs> Tak jest, jak kazała, tak zrobiłam, ale naprawdę na wielkim luzie. Nie, nie chodziło mi o to, żeby to było ładne, bo tak mówiłam, ma nie być ładne, ma wyzwolić z nas ten luz. No i rzeczywiście ten luz został wyzwolony. U jednych bardziej uporządkowany, bo to zależało od techniki, jaką koleżanki pokazują, a u drugiej, tak jak na przykład u mnie, to był ten niedbały luz. I chcę powiedzieć, że dla mnie, bo ja tam chyba tam jakiegoś talentu nie mam, ale chodzi o to, że te wykłady i te ostatnie lekcje to dały dużo do myślenia, że to, co się kiedyś nie podobało, co się, tak jak mi ktoś powiedział, że takie bohomazy jak mój będę robić i jeszcze na końcu mi się to spodoba, w życiu bym nie uwierzyła. Ale teraz, jak to wszystko razem człowiek przemyślał, reasumując, to te techniki, które miałyśmy na ostatnich spotkaniach, można już wykorzystać do malarstwa realistycznego albo też robić własne kompozycje. I w imieniu całej naszej grupy chciałam właśnie za tą przekazywaną nam wiedzę, to jest pierwsze, ale za cierpliwość, jaka jest dla nas, bo wcale my nie jesteśmy takie łatwe tamte artystki, jak siebie nazywamy, no bo artystki to my są. Bardzo, bardzo serdecznie Helenie dziękujemy, bo tyle, ile wkłada w pracę, żeby Państwo mogliście oglądać, ale my też mamy taką wspaniałą sam, samopoczucie, że coś się w życiu wspaniałego robi. Pięknie, pięknie Helenie dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Bardzo porządnego, naszego najlepszego chóru, który się w Europie liczy, dla Państwa, dla Pani w prezencie, żeby taka pamiątka została.
I jeszcze chciałam wyrazić ogromną wdzięczność dla kierownictwa tego klubu, a przede wszystkim też dla Państwa pracowników, którzy tu pracują, którzy wkładają bardzo, bardzo dużo serca w obsłudze tej naszej wystawy, bo za każdym razem, kiedy tu jesteśmy, to się spotykamy z wielką sympatią, z wielkim sercem. I raz jeszcze w imieniu wszystkich bardzo Pani dziękuję i Pani koleżankom też. To jest dla mnie, rozumiem, tak? Proszę bardzo. A teraz co mam pomagać? To nie wszyscy. Szanowne koleżanki, a teraz w imieniu organizatora, który mnie do tego upoważnił, sama się tu nie rwałam, proszę na lampkę wina.
Proszę Państwa, pa, koleżanka pani Krystyna e, chciałaby jeszcze powiedzieć o waszej pani, która odeszła, o pani Kruszynie, także proszę posłuchać.
Właśnie w takim pięknym dniu, gdzie mogę wszystkim złożyć gratulacje, bo, bo jak wiecie, też się przyczyniłam do, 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 do tworzenia takiej grupy, która w tej chwili ma sukcesy, bo, bo działałam jako e, przywódczyni, można powiedzieć, Akademii Sztuki Trzeciego Wieku na Robotniczej. I <clears throat> ostatnio właśnie, w ostatnich dwóch tygodniach mieli, miałyśmy takie no, bardzo smutne wydarzenie. Zmarła jedna z pierwszych słuchaczek Akademii Sztuki Trzeciego Wieku, pani Kruszyna, to jest pseudonim, Jolanta Radzicka.
I bardzo wszystkie ją wspominamy, żałujemy, że nie jest dzisiaj z nami. W ogóle w moim domu to gdzie się odwrócę, to jest Kruszyna, bo ona w ogóle, że tak powiem, bardzo aktywna była w, w takich formach użytkowych, obrusy, firanki. Ja wszy-, całe moje <clears throat> otoczenie jest, jest pełne prac Kruszyny i tak właśnie to mi uświadamia, jak warto pracować nad czymś, co można zostawić dla, dla potomnych, dla, dla znajomych, dla przyjaciół. I proszę, prosiłabym bardzo, żebyśmy w tej chwili minutą ciszy uczciły pamięć Kruszyny. Dziękuję bardzo.
Za duży dekolt, dlatego, dlatego zasłaniam. No.
Ładne. Moje też.
To całkowite. Na luz to nie ma nic innego.